Dzisiaj trzeci dzień eliminacji Agora Kids Cup. Ze mną jest pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer pięć, pani Binias. Pani dyrektor, jak powstało dzisiejsze wydarzenie? Kto był pomysłodawcą dzisiejszego dnia?
Pomysłodawcą dzisiejszego dnia, inicjatorem oczywiście była Agora i Polonia Bytom. Natomiast moi nauczyciele bardzo aktywnie włączyli się. Jak widać, nie są tutaj tylko rozgrywki sportowe, ale też przygotowali wspólnie z dziećmi przedstawienie, które za chwilę będzie miało miejsce. Dzieci będą prezentowały się artystycznie, muzycznie. Przygotowały panie W F-istki, nauczyciele W F-u zabawy sportowe dla dzieci. Także mm, założeniem było to, że y, uczniowie klas jeden trzy będą brali udział w tej całej imprezie, a okazuje się, że przyszli również rodzice, przyszli starsi uczniowie i jak widać chyba na załączonym obrazku wszyscy doskonale się bawią.
Dużo energii i czasu potrzeba było, żeby zorganizować taki dzień, ale widzimy tego efekty i proszę powiedzieć, jak się bawią dzieci i jak się bawią ich rodzice.
Rodzice bardzo są zainteresowani, kibicują w sali gimnastycznej, wspierają swoje dzieci, nauczyciele również kibicują. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo pokazujemy też dzieciom, jak można spędzać czas wolny, nie tylko przed komputerem, ale można też aktywnie, na sportowo, rozwijając swoje umiejętności, uzdolnienia, zagospodarować sobie czas wolny.
W większości szkół Dzień Sportu jest również obchodzony w czerwcu. Czy to wydarzenie zostało połączone z dzisiejszym wydarzeniem?
W naszej szkole były to różne dni. pierwszego czerwca obchodziliśmy Szkolny Dzień Sportu połączony z imprezami na Dzień Dziecka. Natomiast dzisiaj to jest odrębne wydarzenie. Bardzo cieszymy się, że taka propozycja w naszym kierunku została wystosowana i mamy nadzieję, że nie jest to jednorazowa propozycja, że będzie kontynuacja.
Bardzo dziękuję za rozmowę.